Cześć, witam Was. Dzisiaj rozpoczęcie sezonu szczupakowego. Z kim jestem na rybach?
Z Antosiem. Siemka.
Plan jest jeden i prosty, czyli 1 maja, szczupaki. Życzcie nam powodzenia. Hej. Okoń ładny.
A o, no.
Poczekaj, poczekaj. Zwinę swój zestaw.
Patrz.
Piękny okoń. Duży, poczekaj. No, możesz też to daj.
Pierwsza rybka. Ja, ej, to życiówka.
No życiówka twojego konia, na pewno. Znaczy może nie, może tamten, ale ładny jest.
No na pewno, patrz jaki wielki.
No. I co, patrz, całą gumę.
No?
Całą dużą gumę łyknął. No teraz moje by się bardziej przydało.
O.
O. I co, łowco? Zacząłeś początek majówki okoniem, tak?
Tak, i to jakim dużym.
Dużym okoniem, tak? I rybka na wody.
Rybce zwracamy honor.
Zakładasz tą nową? Ja też taką samą. Tylko inny kolor.
Inny kolor.
Ja jaskrawy, ty na naturalne. Co? O, ostro kotwiczka.
Ta ryba to nie będzie miała szans.
Ryba nie będzie miała szans?
No, nawet ją zwinięcie nie zachować. O, widzę,
Co?
dobra.
No elegancko chodzi.
A to są mrówki?
Nie, nie, nie. To Westina są.
A, łówki.
Już? Ile stopni? Dychę. 11 prawie pokazuje. Dlatego paruje, nie widziałeś? Jak tam, Antoś?
No na razie jedna rybka. Jedno branie u mnie. Tata to cienia nic nie złowił.
A tato zeruje. Tato się odegra za chwilę.
Bambik jest.
Jestem Bambik.
Bambik.
Ale poczekaj, poczekaj, Antoś, nie musisz ten. Bo to nie jest jakiś duży.
Ale to ja...
Co?
Biorę.
Nie, ręką go wezmę, wiesz?
No tak, mogę.
No możesz.
A mówiłem, że ta guma?
No, dałem ją.
Że ja ci naprawdę... Jak, synek, podbierasz?
A chyba się nie wyczepi.
Nie.
O, dawaj, dawaj, dawaj. Ale patrz, jakiś podniesiony.
No ale ty podnieś do góry podbierak, no daj. Daj, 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 nie podnoś, o.
Gaty.
Co? O, wypływ się, o.
O.
Weź mi gumę ten. Odłóż wędeczkę.
Mhm.
Usiądź po przeciwległym tym, no.
No ale taki malutki.
Malutki?
No, taki zdjęcie dawaj.
Nie, rzucamy.
O, leciał. Piona. Ja stosuję metodę.
Jak prowadzisz, Antoś?
No ja prowadzę tak, że jak przynęta opadnie do dna, dwa mocne szarpnięcia w lewo, a w lewy górny i dwa razy obkręcam korbką.
I co, najwięcej brań masz przy opadzie, czy przy tym, przy podbiciu?
Najwięcej mam przy opadzie, ale zdarzają się przy podbiciu też się zdarzają.
O, widzisz, no. Jak tam, Antoś, dzisiaj na rybach?
No.
Rogalika?
Nie, nie. No tak, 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 no tak, no tak o.
Tak o.
No nie bierze.
Wredne te ryby, co?
Bardzo. Tylko dwie rybki. Tak lepiej niż zero.
<laughs> Lepiej niż kola zero, nie? Bo mamy kola nie zero.
Nie, my mamy oryginał.
A tu drobniczka widać, wiesz?
Mhm.
Widzisz, o?
O, wyskoczyło.
Nie, tam to rzucił ktoś. Słabo, patrz teraz ja.
Ja tam.
Hmm?
Teraz ja.
No próbuj, no. Kto w bojkę trafi?
A stówę.
Stówę? Dobra, masz stówę, zaraz patrz.
Ja teraz.
No, dawaj. O, uciekło mi.
No tak.
Teraz mi uciekło.
To szybciej nie.
Dobra, już nie, już ten.
Nie ma.
Siema, siema, Antoś, powiedz, jak ci minęła majówka?
Mam jedną rybkę.
No ładny okoń.
No. W miarę.
Ciepło było dzisiaj?
No rano była taka zimnica, że się wytrzymać nie dało, a teraz co gorąco jest.
I co, kończymy na dzisiaj, czy jeszcze kilka minut łowimy?
No jeszcze z 15 minut.
To co teraz 3 maja na...
Na federa.
Nie, na okonia.
Na federa.
Na razie.
To papier, kamień, nożyce.
Na razie.
Dobra, nara.
Co?
Coś nie złowię ryby.
Zobaczę. Jaki zdolny, zobacz, o. Nie, szczupaczek. Poddał się szybko. No zaraz będziesz skakał. Nie skacz. Nie skacz, malutki. U, jaki chudziutki. Jest po długim. O, jaki wariat. O, ranny.
Nie. Nie ma.
Z tej strony Antoś. I jesteśmy dzisiaj na rybach z moim tatusiem.
Hejka.
No, dzisiaj próbujemy złowić szczupaki, może okoń, ale to wątpię. Siema.
Jest jakaś fajna ryba, ale to nie wiem, czy coś nie jest podhaczone. Podejrzewam, że coś mamy podhaczone albo dużą rybę. Powoli, Antoś, nie śpiesz się. Nie, ładny szczupak.
O, ładny szczupak.
Ładny szczupak.
Bardzo ładny.
Nie, jest ładna ryba. Antek, przygotuj się tak ładnie, ale poczekaj, ja ci go... No to jeszcze chwilę, Antek, bo tu jest będzie walka.
Ładny.
Poczekaj, Antoś, poczekaj. Antoś, tutaj ja ci powiem kiedy. On się gdzieś zahaczył, gdzieś za bok go nie trafiłem, wiesz, gdzieś się owinął. Dlatego taki odjazd był. Mówiłem, że go czuję. Widzisz?
No, ale ładny jest?
Dookoła głowy. Ładny.
Widzisz?
O, jaki piękny.
Tylko gdzieś go czachnąłem.
Może to jest metrówka.
Nie jest metrówka, synku, ale jest ładna ryba.
To jaki ładny.
Tylko gdzieś jest podkaczony. On gdzieś miałem branie, później go gdzieś...
No. Dawaj, dawaj, dawaj. Jest! O, mamy go.
Daj, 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 daj.
O, trzymaj. Taki wielki.
Weź tą wędkę swoją, syneczku, weź, weź, weź tą wędkę, weź, weź.
Dobra.
Ja sobie na tą stronę go wezmę. Przytrzymaj wędkę i poluzuj hamulec. Gdzieś on gdzieś trafiony, nie trafił w przynętę.
No.
Czułem branie, później luz i gdzieś go
Daj ci zwinę.
zwiń to ten. Zaraz rybkę zmierzymy i zrobimy sobie zdjęcie i później wypuścimy. Godziny. Mamy ładną rybkę. O, żywotna. Ładny szczupaczek. Wraca do wody. Uważaj, Antoś, żebyś nie ten. Ładna mamusia już, ładna grubiutka. Super. Tak wygląda moja mina po majówce.
Jak wygląda twoja mina po majówce?
Smutna minka. Ryby nie chciały brać.
To pooglądamy krajobraz.
O, pooglądajmy krajobraz. Dobra, Antoś, przygotuj się. Zjadłeś wertersy wszystkie, wypiłeś pół coli i nie złowiłeś dzisiaj szczupaka.
A ty jesteś bambik i nie złowiłeś wczoraj okonia.
Nie wczoraj, tylko przedwczoraj.
No to przedwczoraj.
Bo łowiliśmy pierwszego i łowimy trzeciego, tak?
Tak.
Ja rano jeszcze byłem dzisiaj sam.
I co złowiłeś?
Złowiłem 3 szczupaki. Szczupaczki.
O, a tu mamy mewki.
Dobra.
Żegnam.